Jestem z siebie dumna i już. Zawsze wiem, kto, gdzie i kiedy. Kto jest bogaty, a kto sługa biedy. Wiem, że Nowakowa z facetem na boku, a biedny mężulek guzik wie chłopina. Wiem, że ten spod dwójki kogoś ma z boku, a ten pod trójką biedny pijaczyna. Baba z naprzeciwka straszna straganiara, ubrana jak Barbie, cała na różowo. A ten jej synalek to taka fujara, aż mi żal chłopaka, naprawdę. No, słowo. No mówię wam, w tej mojej robocie muszę ciągle tych debili tarzać w błocie. To już całkiem jak w cyrku, a trudno jest coś podsłuchać przy tym moim biurku. A tu Zośka płakała, cholera wie dlaczego. A tamten jej Piotruś coś wkurzony chodzi, a przecież nie powiem do Zosi niczego miłego. A niech ten jej Piotruś do ucha jej słodzi. Wszystko wiem, bo wszak muszę wszystko wiedzieć. A potem moja wina, że ja niby ta plotkara. Wszystko mi się miesza. Przechodzę katusze i niech tam, mam to w dupie. I jestem ofiara. I wierzcie mi, jestem wam potrzebna jak woda i tlen, jak wódka i drinki. I mówić o mnie źle to rzecz jest haniebna, bo przecież ja was kocham, kretynki dziewczynki. Od plotki do plotki to moja granica. Jestem przecież najlepsza plotkara, czarownica.
Raz sąsiadka do sąsiadki mówi wielkiej tajemnicy, jakby jakiś wywiadowca. Ten to do matki tak się raz przykleił, tak nachodził, tak namawiał, aż go na języku Hej cicho szak, hej cicho szak, każda z innej beczki. Zna je cała okolica, hej cicho szak, choć to wielka tajemnica, hej cicho szak. Hej cicho szak, każda z innej beczki. Zna je cała okolica, hej cicho szak, choć to wielka tajemnica. Lubimy pogadać, na drugiego czeka, a sami nie wiemy, co nas jutro czeka.
No, a mój Tomuś to obraz mięśniaka faceta. Same muskuły, tłuszczu ani grama. Jego zdjęcia w sypialni to nasza tapeta. A w łóżeczku leży żona, kluseczka i bez przerwy sama. Biega, nie chodzi. Rowerami zastąpił mi Fiata. Tylko diety, suplementy, soczki, proteinki. Tylko sporty się liczą, tylko siła dla świata. Tylko liny, ciężary, skakanki, drabinki. Rano pobudka o świcie i na trasę leci. Oczywiście bez śniadania, bo tak wskazane. Nic go nie obchodzi. Dom, żona czy dzieci. I wcale nie zanosi się na najmilszą zmianę. Na wakacjach opalony, natłuszczony, wije się jak żmija, a baby się patrzą, a on uśmiechnięty. I tak moje życie z tym sportowcem mija. A on ćwiczy i ćwiczy, mój maniak przeklęty. No. A ja mam to w nosie. Kocham jeść i tyle. Wcale nie jestem gruba, no może trochę puszysta, ale za to mam łeb na karku. Nigdy się nie mylę. Marnie by zginął beze mnie, no to rzecz oczywista. A jak mi już tak naprawdę ze złości, to czekam na niego z kolacją. Tłustą, kaloryczną. Na stole są kiełbaski, ciasteczka, no, same pyszności. A on już wie, że noc będzie miał magiczną.
Ta piosenka o kobietach będzie, tak mi się wydaje, o chłopakach też co wytrzeszczają gały na dziewczyny długonogie, które chodzą ulicami roztańczone, rozbawione, bujające w obłokach? Nie, nie, nie. Biodrami kolego robią to w biały dzień, a ja nie wiem, dlaczego lód się w rękach topi, serduszko mocniej bije, kiedy widzisz dziewczę rzucające się na szyję. Nie, nie wtedy. Twojemu sąsiadowi szlak cię wtedy trafia i nie wiesz, co robić, nie rób nic, tylko pomyśl o gorących piaskach, o błękitnym oceanie, balujących laskach razem z tobą w klubie, gdzie kolesi pilnowane ogolonych ładnych jak z reklamy, a to wszystko po to, by poskakać sobie trochę, poprzytulać się do siebie, już nie mogę, daj spokój.
Kobiety są gorące, kobiety są, kobiety są gorące, kobiety są.
Te kobiety sprawiają, że odjeżdżasz daleko, nie pomoże ci psychiatra, nie pomoże żaden lekarz, wiatr rozlewy nie pokrzeje, możesz sobie wsadzić.